Dzisiaj jesteśmy na konferencji drugiej edycji, ale zapytam jeszcze o Kubę Wojnę. Czy od początku miałeś przeczucie, że wygra? Bo Ilona mówiła, że ona go traktowała jako babiarza i dopiero się rozkręcał z tymi odcinkami.
On, on po prostu nas tą wrażliwością. Był taki moment w programie, kiedy dziewczyny z kuchni gdzieś tam odpadły, kogoś tam zabrakło i on do tej kuchni się dopadł. Okazało się, że umie gotować, że ogarnia całą kuchnię, nakarmił wszystkich i, jak napra- i później okazało się, że ludzie są bardzo od niego zależni, bo on jednak te rzeczy ogarniał. Ogarniał też te typu rąbanie drzewa, takie fizyczne też bardzo. I wiesz, co było fajne? To, że on miał kręgosłup moralny. Na początku rzeczywiście te głupie jego żarty, jakieś tam seksistowskie, jakieś tam rzeczy. No to ja przymykałam oko, Ilonka trochę mniej, ale rzeczywiście było takie serio, no dobra. No tego też jest dosyć przystojny mężczyzną, więc wkładamy do szuflady, no dobra, pewnie nic nie umie. Albo nie ma nic do powiedzenia. Okazał się fajnym człowiekiem, takim dobrym z gruntu. I to wyszło. I to zobacz, to niczego nie grał i po prostu wygrał program, bo na to zasłużył, nie? Swoją pracą, swoją rzetelnością, to żeby był dobrym człowiekiem, jest dobrym człowiekiem i pozdrawiam go serdecznie. Co nie ukrywam też, że zszokowało nas właśnie. I to pokazuje, że nie możemy wkładać ludzi w szuflady. Piękna blondynka, może wiesz, no też układamy, my oceniamy, to znowu jest atawizm, czyli oceniasz kogoś po samym, na samym początku. Teraz nauczmy się tego nie robić i bądźmy tą otwartą e, kartą taką, nie? Otwartą księgą, która chce poznać człowieka, tak jak właśnie Kuba, czyli pokazał się na początku dziwnie, a jednak wygrał program, na który zasłużył, na, zasłużył na tą wygraną. I to pokazuje, jak nie powinniśmy oceniać ludzi, nie?
Też czytaliśmy różne komentarze i też inni uczestnicy nie zawsze byli zgodni z tym wyborem. Co byś odpowiedziała w takim razie? Tak.
To jestem w szoku. Bo może inni uczestnicy byli, przepraszam, to powiem, może byli zazdrośni, zazdrośni czy coś. Nie, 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 nie. Ja nie uważam, że to był zły wybór. A też, też zresztą wybrali, wybrały głosy wasze. Wybrali ludzie, bo to był program na żywo. My nagrywamy go do puszki. Teraz nagrywaliśmy go ponad czterdzieści dni i on będzie emitowany, a koniec live jest w, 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 w lutym, tak, dwudziestego czwartego lutego chyba. dwudziestego czwartego lutego to wychodzi i jest na żywo, więc to wy wybieracie. Więc w sumie wiadomo, zawsze są głosy podzielone, zawsze ktoś kogoś lubi bardziej lub mniej, ale tutaj ja, ja się... Nie wiem, czy to powinnam mówić, dobra, to już jest... Cieszyłam z tej wygranej, no.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie musicie nadrobić. Sub- subskrybujcie kanał Przeambitni, łapki w górę, oglądajcie i zapraszam Was już niedługo na drugi sezon Farmy. Obiecuję, że będzie się działo i musicie oglądać uważnie, bo to od Was zależy, kto wygra sto tysięcy złotych.